To już jest tysięczna próba tego nagrywania, ale to nic. Witajcie kochani na moim kanale, czyli Wiktoria Czajka. Dzisiaj odcinek będzie o wsparciu negatywnym, czyli mówieniu nie przejmuj się, weź się w garść, jakoś inni mają gorzej, jakoś inni potrafią, jakoś inni sobie radzą. Czemu tak nie mówić? Dlaczego to jest takie szkodliwe, złe, krzywdzące? Obwinianie kogoś, zachowanie egocentryczne, czyli zobacz, jak ja przez ciebie cierpię, weź się wyluzuj, jak my. W sensie teraz nie chodzi tutaj o mnie, nie mówię o sobie, tylko po prostu tak stwierdziłam. Tak, my! Rozumiecie, nie? Mam nadzieję, że kumiecie. Kumacie. <laughs> Pomniejszenie wiarygodności tego, co ta osoba czuli, <laughs> czul, czuje. Czyli weź się w garść, zaciśnij zęby. To wszystko pogarsza sprawę. Najważniejsze cechy ochronne przed i depresjami, i P T S D, czyli stresem <clears throat> potraumatycznym i różnymi innymi zaburzeniami psychicznymi. Jest adekwatność i zadowolenie ze wsparcia, więc potrzebne jest i wsparcie, i wyrozumiałość. Bo jaki komunikat wysyłamy komuś, mówiąc yy, nie przejmuj się, to oznacza mniej więcej tyle, ten problem nie jest ważny, powinieneś robić coś innego, bo ten problem jest też w tobie. Przepraszam, że przerwałam przed chwilą, ale właśnie ktoś do mnie dzwonił i tak musiałam przerwać. Ale już dokończamy i powracam. <laughs> Czyli to jest yy, obwinianie. Każdy z nas dąży do szczęścia i jeżeli komuś jest tak źle, no to to oznacza, że to się dzieje u tej osoby. Że ta osoba nie umie przejść przeszkody i powiedzenie jej weź się w garść nie pomoże jej, tylko dowali następnej przeszkody. <laughs> Przepraszam. A co jednak mówić do takiej osoby z depresją? Można mówić na przykład: widzę, że jest ci ciężko, rozumiem, że to jest dla ciebie trudne. Staram się zrozumieć, co się dzieje w twojej głowie, przez to przechodzisz. Pamiętaj o tym, że masz mnie i zawsze będę przy tobie, zawsze cię wesprę, wesprze, wesprze, <laughs> dobra, wesprę. Zawsze będę obok ciebie. I słuchajcie, to już jest wsparcie pozytywne. Uważnianie uczuć tej osoby. Mam nadzieję, że rozumiecie.
Kochani, a ja chciałabym wam powiedzieć, że powracam na tańce. Jestem mega najszczęśliwszą osobą na świecie, bo powracam właśnie na tańce. I jeśli byście chcieli vlogi z turniejów, bo na pewno będą jeszcze turnieje, albo w maju, albo w czerwcu, albo, albo też może być, że w maju i w czerwcu. No i będzie zakończenie w czerwcu, ale to tam nieważne. I bo no bo chciałam powrócić, bo żyłam się już z tą grupą naprawdę i widziałam ich ostatni występ z turnieju, to aż się po prostu rozpłakałam. Rozpłakałam się, no bo tyle lat, trzy lata chyba, jak nie cztery, trzy albo cztery lata jestem z tą grupą, więc to trochę nie w miarę odejście. Ale nie martwcie się, bo z tańców... <laughs> A, mówię już o tańcu. Nie martwcie się, bo ze śpiewu nie zrezygnowałam. A jeśli dobrze pójdzie, to będę szła od września. W sensie będę chodziła od września na kółko teatralne, bo marzę też być aktorką. Jezu, ja mam dużo tego, czy kim chcę zostać. Chcę zostać tak, tancerką, no to tancerką to już jestem. Chcę zostać y, tą aktorką właśnie, piosenkarką. A, a, no i będę cały czas nagrywać na YouTube, więc będę, znaczy już jestem youtuberką. Kiedyś chciałam zostać psychologiem, ale pomyślałam sobie, że nie, że to nie jest na, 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 na tą moją psychikę. Ale czasami komuś tam pomagam, jak ktoś potrzebuje pomocy. Ale psychologia to nie jest y, łatwy temat, to jest bardzo trudny temat. Naprawdę. Kochani, jeśli spodobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę, udostępnijcie i daj subskrypcję z dzwoneczkiem. Ten dzisiaj, <laughs> dzisiejszy odcinek naprawdę był porażką. W sensie, dlatego, że nie udawało mi się nic. A teraz zakończenie już jest i jestem <laughs> z tego zadowolona. W końcu zrobiłam ten filmik, udało mi się. Nie poddałam się. <laughs> Nie poddałam się i nie mam zamiaru nigdy się poddać. Także kochani, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie te vlogi z turniejów. Bo jak mówię, będą jeszcze pewnie turnieje. Mhm. Także kochani, ja już chcę się z wami pożegnać. Mm. Ale wiecie, jak was kocham, nie? <laughs> Bardzo was mocniutko, mocniutko kocham. Mm. Jesteście dla mnie całym sercem. <laughs> Pa!